Wystawa ta, którą przygotowywałem niejako w dialogu z samym artystą, obejmuje jego pracę z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Prace, które obrazują jego rozwój artystyczny w tym okresie, od malarstwa z kręgu taszyzmu poprzez pewne przetworzenia formuły taszyzmu w stronę malarstwa zbliżającego się do geometrii, ale nie całkowicie, w stronę prac, które zapowiadają jego eksperymenty w dziedzinie sztuki dźwięku. Nazywam się Paweł Polit, jestem kuratorem wystawy Andrzeja Łobodzińskiego prezentowanej obecnie w Muzeum Sztuki w Łodzi. Wystawa, którą można zwiedzać zgodnie z porządkiem chronologicznym, zaczynając od najwcześniejszych obrazów Łobodzińskiego, obrazów taszystowskich, poprzez tak zwane jego obrazy kreskowe, w których jako budulec kompozycji wykorzystywał odcinki linii współtworzące niekiedy pewne kształty, współgrające z takim dosyć gęstym tłem malarskim. Obrazy tak zwane pistoletowe, które tworzył metodą natryskową, uzyskując bardzo interesujące efekty kolorystyczne. Jego kolaże malarskie to już właściwie próba wyjścia poza granice malarstwa, w których zestawiał ze sobą, montował pewne elementy malarskie, które właściwie już miały same w sobie pewną wartość autonomiczną. Te kolaże malarskie były takim, ze względu na tą swoją taką wielofazowość, były niejako wstępem do tej jego twórczości dźwiękowej. Andrzej Łobodziński podkreślał często, że jest przede wszystkim malarzem, że zajmuje się malarstwem i do końca życia uprawiał malarstwo. Natomiast w pewnym okresie, mniej więcej od połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, podjął twórczość, której jako materiał artystyczny wykorzystywał dźwięki. Wtedy uznał, że dźwięk może być odpowiednikiem koloru. I ta twórczość dźwiękowa ma w pewnej mierze wymiar malarski, aczkolwiek jest również interpretowana jako Próba podjęcia eksperymentów w dziedzinie sztuki intermedialnej, sztuki już eksperymentującej na granicy różnych mediów artystycznych, dyscyplin artystycznych. W wystawie towarzyszy bogaty program wydarzeń towarzyszących. Są to wykłady nawiązujące do swoją tematyką do twórczości Andrzeja Łobodzińskiego oraz wydarzenia dźwiękowe, między innymi jest to występ Wiktora Skoka w tandemie z artystką o pseudonimie S E C T siedem. Wystawa ta gromadzi dużą ilość prac malarskich oraz w gruncie rzeczy przede wszystkim dokumentację jego twórczości dźwiękowej, bowiem te jego prace dźwiękowe w ścisłym znaczeniu niestety nie zachowały się. Póki co na tej wystawie pokazujemy materiały archiwalne związane z jego twórczością dźwięko-, dźwiękową, dokumentację takich seansów dźwiękowych, które zrealizował wspólnie z zaprzyjaźnionym z nim artystą Krystynem Zielińskim. Te seanse dźwiękowe nazywały się Audycja, a więc obaj zrealizowali kilka wersji audycji, pośród których dwie wykonali wobec szerszej publiczności. Mowa tutaj o audycji numer dwa zrealizowanej w Galerii Foksal w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku oraz w Muzeum Sztuki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Artyści za pomocą urządzeń, y, odtwarzających dźwięk, y, nagłaśniających dźwięk, urządzeń, które w dużej mierze skonstruowali sami, symulowali takie wrażenia przemieszczania się dźwięku, wykorzystywali w tych działaniach dźwięki nagrane uprzednio. Tutaj świadkowie tych wydarzeń wspominają, że to był dźwięk toczącej się kuli, dźwięk trzepotania skrzydeł ptaka. I za pomocą tych dźwięków generowali pewne efekty sonoryczne, które dawały odbiorcom pewne wyobrażenia przestrzenne. Była to nowatorska twórczość w tamtym czasie. Twórczość, którą zapowiadała jeszcze wcześniejsza praca wobec tych audycji. Mowa tutaj o obiekcie rzeźbiarskim, który nazywa się Klantata. Obiekt, który Andrzej Łobodziński zrealizował wspólnie z innym zaprzyjaźnionym z nim artystą, Ireneuszem Pierzgalskim. Praca, która generuje taki właściwie potencjalnie niekończący się ciąg dźwięków przypadkowych, która no w jakimś sensie koresponduje z eksperymentami dźwiękowymi realizowanymi wówczas przez Johna Cage'a. Ta praca, również prace malarskie Andrzeja Łobodzińskiego, one dowodzą niezwykłej intuicji tego artysty, który no, tak jakby antycypował pewne zmiany w sztuce polskiej i światowej, nie mając pełnego dostępu do informacji artystycznej w tamtym okresie.